Halo, cześć, tutaj PleVan, nie mylicie się, to jest drugi odcinek recenzji wiedźmińskiego serialu. Dzisiaj wezmę pod lupę trzeci odcinek serialu pod tytułem Człowiek. Zapraszam. W ramach takiego szybkiego przypomnienia lub jeśli nie oglądaliście pierwszej części, do której link znajdziecie w opisie, Geralt jest w tym serialu hybrydą człowieka i wiedźmina. No i pierwszym przedstawicielem cechu, który chędoży, zrzuca ludzi z koni i w walce korzysta z uników, za co zostaje wygnany z Kaer Morhen przez przywiązanego do tradycji niechędożenia i dawania się okładać pałą po głowie Mirosława Zbrojewicza. Po śmierci kapłana Vesemira nasz młody renegat Wiedźmin przemierza sobie lasy pod Kaer Morhen, natrafiając na ludzi próbujących ewidentnie zrobić krzywdę dziewczynie, z którą wcześniej jechali sobie spokojnie przez las. Nasz dzielny Wiedźmin podchodzi do nich, no i pyta się, co oni tutaj robią, a oni, że no mordujemy sobie. A oni, że no dobra, no to sobie mordujcie, a ja tylko zabiorę tę dziewczynę i możecie sobie dalej mordować. No i ku wielkiemu zaskoczeniu Geralta oni się rzucają na niego i chcą go zabić. Ale na szczęście z opresji ratuje go nikt inny jak stary, bezimienny Wiedźmin, który mógłby być Vesemirem, ale nim nie jest, i który dbał o niego już w Kaer Morhen. Stary mówi naszemu bohaterowi, że ludzie są źli i że zachował się jak idiota, dając się podejść jak dziecko, na co nasz wiedźmak słusznie zauważa, że stary ustrzelił bandziorów z łuku, czyli nie po wiedźmińsku. Na co nasz Vesemir odpowiada.
Nikt z nas nie przeżyłby, gdyby nie przejęto od ludzi metody walki. Kodeks wiedźmiński to jedno, a życie drugie. My stanęliśmy w miejscu.
Czyli chwila, chwila, moment. On przed chwilą powiedział, że to całe przyjmowanie na klatę, debilny kodeks, dawanie się okładać pałą po głowie, czego uczą w wiedźmińskiej szkole szermierki, to tak naprawdę jest taktyka o kant dupy. No i taki poważany stary wiedźmin, gdy tylko wyjeżdża z Kaer Morhen, to od razu wyjmuje łuk za drzewem i zaczyna, tak wiecie, napieprzać do potworów, niczym Legolas po próbie traw. No i później ten stary przyznaje też, że został wygnany z Kaer Morhen, co w sumie mnie nie dziwi w tym wypadku, i twierdzi, że wyruszy teraz w swoją stronę, gdy Geralt mu proponuje, że ruszą razem. No dobra, ale temat cechu Wiedźminów już chyba zostawię, bo oni, że tak powiem, pogrążają się z każdym kolejnym tekstem. Geralt chyba myśli to samo, bo natychmiast idzie sobie porozmawiać z tą uratowaną dziewczyną. No i tutaj, no właśnie. Wiecie, scenarzyści to są szczwane lisy i pomyśleli sobie tak. No, z książki o Wiedźmaku to wiemy, że Geralt tak opisywał, że pierwszym potworem, jakiego zabił, był człowiek, co próbował zgwałcić młódkę na drodze.
No i jest też teraz taka postać, co ją próbowali zabić w lesie i uciekła i nazywa się Renfri. I dlaczego by tak tego nie połączyć? No tak wiecie, w jedną postać, no bo no i jedną aktorkę możemy wtedy do dwóch ról sobie zatrudnić i mniej pieniędzy też, a trzeba później sfinansować tego Złotego Smoka, wiecie, bo to muszą być cięcia. No i tak jak Gwidona i Felwika zrobili jako jednego aktora, tak tutaj też to był dobry pomysł. No i uwaga, tak właśnie zrobili, bo ta dziewczyna, co ją Geralt uratował, to jest właśnie Renfri, czyli księżniczka Crayden, z którą to Geralt w opowiadaniach spotka się dopiero w Blaviken. No i dobra, rozumiem, bo to był jakiś tam kuszący pomysł, biorąc pod uwagę, żeby tutaj użyć tej jednej postaci i połączyć losy Geralta z Renfri już od początku. Tylko panowie scenarzyści tutaj, no, jest jeden problem. Ja wam pokażę, na czym ten problem polega. Renfri zostaje schwytana przez swoich ludzi w lesie podczas podróży albo wycieczki. No i wiadomo, że z racji tego, że chcieli ją schwytać w lesie, no to musieli trochę od zamków Crayden odjechać. No i teraz patrzcie. Tutaj na mapie świata jesteśmy my z Geraltem w Kaer Morhen i gdzie uratowaliśmy właśnie Renfri. Tutaj gdzieś jest Crayden. No, to żeby dojechać do Kaer Morhen, to na tę krótką wycieczkę ci wojacy musieli przejechać z Renfri przez co najmniej 3 państwa, żeby się tu dostać. No powiem wam, że no, chłopy sumiennie podchodzą do swojej roboty. No ale dobra, można powiedzieć, że wtedy, gdy powstawał serial, mapa nie była jeszcze narysowana. No i twórcy założyli, że królestwo Crayden znajduje się gdzieś obok. No dobra. No ale idąc dalej ścieżką fabularną, Geralt zgadza się, żeby przewieźć dziewczynę do Mahakamu, który, biorąc pod uwagę to, jak szybko im to zajmuje, też znajduje się chyba nawet w tym samym lesie. No bo dziewczyna chce dołączyć do bandy jakichś niziołków. No i on się zgadza, no i bardzo, bardzo szybko do tego Mahakamu dojeżdżają, tak jakby on był za rogiem. W zasadzie to chyba ten Mahakam, no to jest taki, no, kawałek jakiegoś tam lasu i nic tam więcej nie ma. No i po drodze sobie rozmawiają tam o życiu, jest kilka scen, gdzie ona tam opowiada, że jest tą księżniczką, że całe życie jej ktoś usługiwał, że nie wie, jak rozmawiać z ludźmi i to jest dla Geralta takie przetarcie, żeby wreszcie pogadać z kimś normalnym po Wiedźminach, ale ta dziewczyna też do końca tam nie jest normalna, bo ma dużo problemów swoich. No i zaczyna się robić tak klimatycznie, spokojnie, wiecie, rozmawiają sobie o życiu. No i nagle z krzaku wyskakuje żul w samych gaciach i zaczyna się na nich drzeć.
Prowadź do starszego, no, waszego przywódcy.
Wynocha!
No, reszta żuli próbuje wystraszyć naszego Wiedźmina, ale ten pokazuje swój młynek, wywijając kataną niczym Wołodyjowski podczas walki z Kmicicem, no i reszta jest tak pod wrażeniem, że daje mu spokój. Renfri decyduje się zostać w bandzie, bo okazuje się, że ta banda żuli to są te niziołki, a Geralt jedzie sobie do miasta. W karczmie pyta się gospodarza o miejsce, a ten mówi, że no nie ma miejsca, ale możesz się przespać co najwyżej za piecem albo tutaj pod ławką. No to Geralt się kładzie pod ławką. No i następnego dnia w tej samej gospodzie, gdzie Geralt sobie śpi pod tą ławką, <laughs> jest, uważajcie, tajne spotkanie organizowane przez naszego znajomego Godwina, który już w tym momencie jest oczywiście Falwikiem hrabią Moen. No i nasz hrabia i jego poplecznicy planują sobie super zorganizowany atak na Brokilon. Coś, że z jednej strony oni będą walczyć z driadami, a z drugiej tak hyc drwale do lasku i wycinanko drzewek, jak driady nie patrzą. No i Geralt sobie tam śpi pod tą ławką <laughs> i oni go w ogóle go nie widzą, <laughs> jak omawiają te swoje plany. A plany są takie, że takie tajne po prostu, że Falwik dla zasady <laughs> każe zadźgać karczmarza, który sobie jest po prostu w tej karczmie, co by się nikt nie dowiedział o tym, co się dzieje. No ale karczmarz przed śmiercią przekazuje Geraltowi informację i każe mu wysłać je jakimś gołębiem pocztowym. No i Geralt następnego dnia chyba jedzie sobie do Brokilonu, który też jest bardzo blisko, i znajduje tam ranną driadę, którą atakuje Vi. To jest nawiązanie do książek. No i tutaj nasz wiedźmak zajmuje się tym Wijem i pierwszy raz tutaj widzimy go w akcji, zabija swojego pierwszego potwora, po czym wysysa tej driadzie tutaj z rany truciznę tego Wija. No i znów mamy scenę, w której Geralt jedzie przez las z kolejną dziewczyną i się nią zajmuje. No i nasi bohaterowie tak sobie rozmawiają na łonie natury, poznają się. To już nawet tutaj czuć klimat i robi się całkiem, całkiem, bo mamy jakieś ciekawe postacie, przynajmniej scenarzyści nie rzucają nam na głowę żula w samych gaciach. No i mamy taką krótką wstawkę z Falwikiem, który bardzo stara się pokazać widzowi, jak bardzo jest zły.
Pojmaliśmy 14 driad, wszystkie ranne. Co z nimi? Powiesić.
Geralt i Moren, bo tak nazywa się uratowana przez niego driada, wpadają na żołnierzy. No i tutaj muszą udawać małżeństwo, no i w zasadzie im się to udaje, tylko dowódca żołdaków, który jest przy okazji przydupasem Falwika, więc ma percepcję na 10, że udaje mu się zorientować, że Geralt nie jest wieśniakiem, orientuje się, że no tutaj coś jest nie tak i chce ich zabić. No i on mówi, dobra, nie, zostawcie mi go i tutaj mamy walkę jeden na jednego, całkiem niezłą.
I nasz przydupa tutaj przegrywa, a bohaterów muszą z opresji ratować driady, które strzelają do reszty i zabijają wojaków. Geralt przez to poznaje Eithne, czyli królową Brokilonu, no i żegna się z Moren, która już zdążyła się w nim zakochać. No i tak kończy się pierwsze tutaj spotkanie Geralta z driadami. On musi porzucić Moren, mówi jej, że jest wiedźminem, że będzie zawsze o niej pamiętał i odjeżdża. No i odcinek numer 3 również się kończy. Ciekawe, co jeszcze przed nami. Tak podsumowując, fajnie wypada znów klimat, tak jak i w tych pierwszych odcinkach. Geralt uczy się dopiero życia wśród ludzi, widzimy go jako takiego totalnego, jeszcze nieogarniającego nic wiedźmina. Poznaje różne strony tych ludzi, dużo jeździ przez las z różnymi dziewczynami. No i te melancholijne rozważania przerywa co jakiś czas grupka scenarzystów z jakimiś kosmicznymi pomysłami. I wydaje mi się, że to jest główny problem tego serialu. Po prostu mieszanie bardzo fajnego klimatu i takiego potencjału tego całego przedsięwzięcia z jakimiś po prostu gadającymi potworami wylatującymi z krzaków, z żulami po prostu w samych gaciach, z beznadziejnym cechem wiedźmińskim, który przeczy sam sobie na każdym, po prostu w każdej możliwej wypowiedzi. No ale co, dajcie znać, co wy sądzicie o tym odcinku, co wy sądzicie do tej pory o przygodach serialowego Geralta. Dzięki za oglądanie, no i na razie.